Cześć, tu Weronika. Dzisiaj pokażę Wam swoją kolekcję kubków. Nie zastanawiacie się, o co jej chodzi. What the fuck, to za kubki znowu. Jeżeli oglądaliście moje vlogi z podróży, jakiekolwiek z podróży, z Hongkongu, z Tajwanu, z Seulu akurat nie, bo nie było. Yy, z Kuala Lumpur, czy gdzie tam jeszcze byłam w tym roku. Niektórzy z Was dopytywali, o co chodzi z tymi kubkami i co to są za kubki, także ja dzisiaj postaram się Wam tak szybko, mam nadzieję, że ten film nie wyjdzie zbyt długi, pokazać i opowiedzieć, o co chodzi, dlaczego zbieram kubki, gdzie je kupuję i jakie to są kubki. Także jedziemy. Zacznijmy może od mojej wyprawy do Szanghaju w roku dwa tysiące czternastym. Wtedy zakupiłam taki oto kubek. Jest napisany Szanghaj. Ten kubek jest oczywiście Starbucksa. Tu jest logo. Strasznie mi się spodobał ten kubek wtedy. Niestety on nie był najtańszy, bo on mnie kosztował chyba siedemdziesiąt złotych, ale on jest naprawdę dobrej jakości, bo yy, można go myć w zmywarce. Moja mama ten kubek myła tam dziesiątki razy i on dalej się trzyma, nic mu się nie stało. To jest taka płaskorzeźba i tutaj są wyrzeźbione najpopularniejsze punkty Szanghaju. To jest akurat stara wersja kubka, bo na tym kubku nie ma Shanghai Tower. Tego kubka już nie dostaniecie nigdzie w sklepie, w kawiarni znaczy, bo na nowej wersji, która jest teraz w sprzedaży, jest tutaj Shanghai Tower. Na moim nie ma, bo wtedy jeszcze nie było Shanghai, znaczy Shanghai Tower jeszcze wtedy nie było otwarty, dlatego już nie ma. Ale z Szanghaja mam jeszcze dwa kubki, identyczne, tylko że to są edycje świąteczne. To jest edycja świąteczna rok, z roku dwa tysiące piętnastego i to jest taki kubek zielony, tu już jest Shanghai Tower. I to jest y, edycja świąteczna z roku dwa tysiące szesnastego, czyli z tego, i tu już też, i tu już też jest Shanghai Tower. Tu. Yy, to tak wyglądają. Z tego roku jest szary, z poprzedniego roku jest zielony, dwa lata temu był czerwony, ale ja nie kupiłam wtedy. Trzy lata temu był bodajże złoty. No i to są moje trzy kubki z Szanghaju, które posiadam. Tak sobie pomyślałam, że jak tu mieszkam, to co roku będę kupować tą, tą edycję świąteczną, bo, bo jest ten regularny granatowy i są co roku nowe edycje świąteczne. Kolejny kubek, który kupiłam, to jest Paryż. To jest jedyny kubek w ogóle z Europy, jaki mam. I to jest y, kubek kupiony w roku też dwa tysiące czternastym. Wtedy zobaczyłam ten kubek, mówię, Jezu, mam taki sam z Szanghaju, kupię też Paryż. To jest, to jest, tak jak powiedziałam, jedyny kubek z Europy, jaki mam. Kubek numer trzy kupiłam w roku dwa tysiące piętnastym i to jest edycja świąteczna też. Bo ja zobaczyłam wtedy tę edycję świąteczną i stwierdziłam, że super, chcę edycję świąteczną, bo zwykła też była, ale wzięłam ten. I to jest kubek z miejscowości Guangzhou na południu Chin, na południu niedaleko Hongkongu. Kolejny kubek kupiłam na początku roku dwa tysiące szesnastego. Jeżeli pamiętacie moje vlogi z Kuala Lumpur, nie wiem, czy są tutaj takie osoby, pokazywałam tam już ten kubek. To jest kubek Kuala Lumpur, tu jest napisane. I tutaj są oczywiście, to jest na przykład flaga Malezji. Na każdym z tych kubków jest logo kawiarni Starbucks, jest tutaj. I tutaj są najważniejsze punkty Kuala Lumpur. Tu jest pałac jaki, tu chyba to, to jest pałac jakiegoś tam Sułtana Abdullah, już nie pamiętam, przepraszam. Kolejny kubek to jest kubek Z miejscowości Nankin, Nanjing. Ja nie wiem dokładnie, co jest w Nankinie, bo ja tam byłam tylko na weekend i w sumie za dużo nie widziałam, ale, ale kubek przywiozłam i chyba nie znam żadnego z tych miejsc tutaj. To jest zwykła edycja i w sumie ten kubek jest trochę nudny, bo jest cały biały, <laughs> prawie, znaczy granatowo biały, nic nie jest pomalowane na nim, no kurczę. W porównaniu do Guangzhou, gdzie tutaj mamy ten Guangzhou Tower pomalowany i tu jeszcze coś takiego. Mm, ten jest trochę smutny i nudny. I jedziemy dalej. Kubek z Tajwanu. Kubek z Tajwanu. Co dziwniejsze, bo tu jest napisane Tajwan, to nie jest Taipei, czy Tainan, czy Kaohsiung, czy tam jakaś inna miejscowość z Tajwanu, to jest po prostu Tajwan napisane. I ja się zastanawiałam, czy to jest jeden na całą wyspę, ale ponoć nie. Ponoć są kubki z innymi nazwami, nazwami miejscowości na Tajwanie. To jest po prostu Tajwan. Kubek z Tajwanu jest czarny. Chyba tylko kubki z Chin są granatowe, reszta jest czarna, bo widzę, że mój e, Paryż, Kuala Lumpur, właśnie Tajwan, kubki z zagranicy są czarne, a kubki z Chin są granatowe. Kolejny kubek wyhaczyłam całkiem przypadkiem, to jest Pekin. Beijing, Beijing. E, tutaj oczywiście mamy mur chiński, mamy taką rikszę, która jest popularna w Pekinie. E, nie wiem, co tu jeszcze jest. Zakazane miasto pewnie, to jest mur. Tu jest zakazane miasto. Jest. Kubek z Pekinu wyhaczyłam całkiem przypadkiem. Ostatnio jak leciałam do Polski w poprzednim mm, wrześniu, pod koniec września leciałam do Polski i o jakiejś tam dzikiej godzinie w środku nocy miałam przesiadkę w Pekinie. I szłam na tą przesiadkę i patrzę po drodze Starbucks, otwarty jeszcze, mimo że to była jakaś tam druga w nocy. I mówię, no nie, kubek. Był kubek. Także zakupiłam kubek z Pekinu, ja go do Polski przywiozłam, pamiętam, a potem go zwiozłam z powrotem do Szanghaju, jak leciałam z powrotem. Ostatnie trzy kubki są z mojej ostatniej wyprawy, z której vlogi być może oglądaliście nie tak dawno, chyba w zeszłym tygodniu. I to jest kubek z Makao, który mi się bardzo podoba. Makao, czyli była kolonia portugalska. To jest oczywiście też y, edycja świąteczna z tego roku. I co mamy na tym kubku? Tu są ruiny kościoła, chyba najpopularniejszy widok w Makao. Tutaj mamy budynki, portugalska zabudowa. Bardzo ładny jest, bardzo mi się podoba ten kubek, jest taki kolorowy, oj, przepiękny. Naprawdę, to jest, to jest mój faworyt chyba ze wszystkich. Kolejny kubek to jest oczywiście Hongkong. Hongkong kupiłam na wzgórzu Wiktorii, tam też Starbucks jest jak wszędzie. Wzgórze Wiktorii jest tutaj chyba. Tutaj są wieżowce, nie wiem jak one się wszystkie nazywają, ale mniej więcej wiem co gdzie jest. Ostatni kubek, kubek z Shenzhen, który tak na odchodne jeszcze kupiłam, bo Shenzhen jest miastem, które znajduje się przy samej granicy Chin kontynentalnych z Hongkongiem.
I tam, jako że jest blisko i bilety na samoloty były tańsze z Shenzhen niż z Hongkongu, no to wzięłam lot do Szanghaju z Shenzhen i po drodze zakupiłam kubek, kubek Shenzhen. Tylko że w Shenzhen nie ma zbyt wielu zabytków, bo Shenzhen jest miastem, które liczy sobie, nie wiem, trzydzieści czterdzieści lat, coś tam takiego, więc tam nie ma zbyt wielu starych rzeczy, także ja nie wiem nawet, co jest na tym kubku i nigdy w zasadzie Shenzhen nie zwiedziłam w całości, byłam tam dwa razy tak przelotem tylko, no może kiedyś się uda. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją kolekcję kubków Starbucks. Pewnie teraz zapytacie, po co te kubki? Nie wiem, to są moje takie pamiątki z każdej podróży, staram się przywozić ten kubek, to jest mój priorytet. Jadę, jeżeli chcę kupić pamiątkę, to, to, to jest zawsze na pierwszym miejscu. Kubki niestety nie są tanie, tak jak mówiłam, one w zależności od kraju kosztują, yy, w Szanghaju one chyba kosztują sto dwadzieścia juanów, sto dziesięć za zwykłą edycję, sto dwadzieścia za limitowaną, to jest jakieś siedemdziesiąt złotych, ale na przykład w Kuala Lumpur dałam już tylko pięćdziesiąt złotych za ten kubek. W Hongkongu był niestety dość drogi, bo tam zapłaciłam za niego już sto siedemdziesiąt dolarów hongkońskich, co jest prawie, nie wiem, jakieś sto pięćdziesiąt juanów, tak? No w Chinach sto dziesięć sto dwadzieścia, to jest trochę taniej mimo wszystko niż w Hongkongu, ale tak, no mniej więcej one się trzymają tej ceny sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych. Ale tak jak wam już powiedziałam, one są naprawdę świetnej jakości, możecie je katować w mikrofalówce, możecie je katować w zmy-, w zmywarce, nic im się nie stanie, one będą w dalszym ciągu wyglądać jak nowe i są solidne. I przede wszystkim, co jest ważne dla mnie, mogę znaleźć praktycznie taki sam kubek, znaczy no nie taki sam, ale no z tej samej serii, one są podobne do siebie i różnią się tylko zabytkami. Mogę je znaleźć w każdym praktycznie kraju azjatyckim, do którego pojadę, nawet nie azjatyckim, chociaż internet mówi mi, że w Azji jest, w Azji więcej krajów, więcej miast ma te kubki niż w Europie, na przykład w Polsce w żadnym mieście takiego nie ma. Także no to jest dla mnie fajne, że mogę pojechać do każdego kraju i z każdego kraju mogę kupić taki te, kubek z tej samej serii. To jest super. O Jezu, nie stłucz, nie stłucz, nie stłucz nic tutaj. Dobra, i to by było na tyle. Dzięki, że dotrwaliście do końca, jeżeli dotrwaliście. Jeżeli film Wam się podobał, możecie dać łapkę w górę albo subskrypcję. Tutaj gdzieś będzie taki przycisk. Będą też odnośniki do innych filmów, także zaglądajcie. Na razie!